Widzowie, się ma tu Wiśnia, widzicie, odbijam się w szybie. Po dwóch i pół godzinach składania <laughs> byłoby szybciej, ale głupi Mati yy, popełnił głupi błąd, zostawiłem tu śrubkę, nie? <laughs> Odkręciłem to, odkręciłem wszystkie te dwa śledzie i tą śrubkę, a tej zapomniałem, bo ta była wkręcona, bo już śledzia nie było. <laughs> Kurna, karta mi nie chce wejść, karta mi nie chce wejść. Później patrzę, no tak, debilu, jak ma karta ci wejść, jak yy, <laughs> śrubka jest, nie? No ale zobaczymy, powinno być wszystko yy, ok. No dużo nie zobaczycie, bo bo chyba się nie da. O, da się. No i tak zostawiłem. Znaczy, mam nadzieję, że się nic nie spali, że będzie działać. No. Nie będą działać tylko te frontowe panele. Te tutaj. Tylko te tylne. Te. No i co? Stanowisko czeka. Obudowa jest taka. Komputer może nie jest zbyt zajebisty, ale, ale jest. No to co? Dziękuję i tyle.